I proszę, panie kapitanie.
No, buldak 3 razy spicy, tak. Pod nadzorem komisji rozpieczętowujemy cały makaron. Zdejmujemy nożyczki z palca. Wrzucamy i czekamy. Sobie wezmę widelec. Chcesz oblizać? <laughs> Buldak 3 razy spicy. Zobaczymy. Ja lubię ostre. Co to ma wspólnego z kuchnią włoską? Absolutnie nic. Dlaczego to robię? Po pierwsze, bo lubię ostre jedzenie, lubię buldaka. Chcę wam pokazać moją reakcję. No i przede wszystkim, nie ukrywając do tego, bo to się klika. Więc zapraszam do oglądania mojego cierpienia. Dobra, nie ukrywam, że trochę tutaj poczekałem, żeby to nam ostygło. Powiem wam tak, nie będzie źle. Ta trójka jest bardziej dusząca na samym wstępie niżeli dwójka. One są ok, a ja na przykład bardziej wolę to sobie jeszcze na przykład sosem sojowym przyprawić. O Jezu. Jestem najedzony.
Mhm. A ostrość?
No to ostre, no. Pikantne. Jestem bardziej najedzony, niżeli to mnie pali. <clears throat> Podasz mi chusteczkę, bo czuję, że mam zupełnie czerwone usta. Nie?
No masz. Jakbyś sobie pomalował chyba.
No. Jakby za chwilę nam zacznie to uderzać do nosa.
No tam żyjesz, nie pali. No, nos przeczyszcza.
Mhm. No, zjadłem. No dobra. Jeszcze. I co tam słychać u was? Karina je sobie jabłko. Ja jestem żarty. Fajnie, <clears throat> lubię to, jak czuć, że ślinianki pracują.
Pracują?
No. Tak znośnie. A jest potliwość tylko. <clears throat> Polecam na chorobę. Zatok, przeziębienie. Zjeść sobie takie coś. Wyrzuci z was wszystkie toksyny. Wszystkimi otworami. No to co? Ile minut jeszcze? <clears throat> Film będzie o 19, tak?
Mhm.
No, więc film będzie o 19. Ludzie się pytają, kiedy film kolejny.
A teraz czekasz na reakcję?
No nie, no nie wiem, no, bo wiesz, jak za wcześnie to powiem, no ja tak naprawdę ciebie sięgnął później i tak dalej.
Bo ja nie wiem, czy to z opóźnieniem potrafi przyjść.
Tak. Niektóre ostre rzeczy tak działają. No. To co tam u was? Wszyscy zdrowi? Wszystko dobrze? Jakoś się żyje na tej wsi.
Dajcie znać w komentarzu, <clears throat> czy taka forma jest lepsza, że po prostu mikroport jest tutaj. Mam jeszcze taki kierunkowy shotgun. On też może lepiej sobie dać radę. Nie wiem, na razie trzeba będzie przetestować, nie?
Mhm.
No dobra, no chyba koniec, nie? No co, no nie umarłem, no nie ma jakiegoś... Nie ma. Lekko tylko oczy mi łzawią. Nie? Ale to jest normalna reakcja organizmu. To potliwość i przeczyszczenie zatok, ale przez to no, lepiej mi się oddycha. No. Tak jak powiedziałem, nie ma to nic wspólnego z kuchnią włoską. Był to typowy film pod wyświetlenia. Czy one będą, to się okaże. Dobra, komentujcie, subskrybujcie. Cześć!